O, dobrze, że to nie Polska. Oyster Bay, Oyster Bay, Oyster Bay, Oyster Bay. Gdzie jest kurwa Oyster Bay? Jeżdżę, jeżdżę i nie mogę znaleźć. Kurwa, no tu już byłem. Nie wiem, o co chodzi. O, już wiem, poznaję to miejsce. Jesteśmy w domu. Tak, tak, tu i w lewo. That's it. Tu, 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 tu. I za tym autkiem parkujemy. Jeszcze 20 metrów. 10, 9, 0. Jest. Kolejne zamówienie. Zobaczymy tym razem, czy wszystko pójdzie tak, jak powinno pójść. Bez żadnych ekscesów. No właśnie dojeżdżamy. No zobaczymy. 8, number 8, number 8. Wow. Nice house. Hello.
Hey buddy, how are you?
Delivery, good.
Good, man.
Thank you.
Thank you very much.
Just careful, it's a little bit heavy.
Yeah. Okay.
Thank you, cheers, bye bye.
No problem. Bye bye.
Yes.
No, bardzo grzecznie. Ładnie odebrane. Thank you. Super klient. To się chwali. Jak widzicie, tutaj między 8 a 9:30 rano i między 2:30 w południe do 4 w południe zaczyna się tak zwany school zone. Można jechać 40 akurat tutaj w tej strefie. Więcej nie radzę. Ten flash to jest taki znak ostrzegawczy, że to właśnie są te godziny. Radzę uważać. W końcu. Cheers! Bardzo dobra. Dzień kolejny i wieści z kibla.
Po publikacji pierwszego filmiku otrzymałem po dwóch dobach dwa suby. Także jest nas już troje. Dostałem kopa do większej pracy. Mam teraz, nie tylko robię teraz to dla siebie, ale także dla tych dwóch subskrybentów, także moja presja wzrasta. Postaram się dla tych dwóch subskrybentów robić jak najwięcej kontentów. Trzymamy się razem! Ale ta Australia duża. <laughs> Nic mi się dzisiaj nie chce. Kolejny dzień w Australii, mamy 18 stopni. Trochę słońca. Trochę spaceru nie zaszkodzi. Mam przerwę. Warto troszeczkę pochodzić.
If you hear me, the cards. In the terrible and horny service? Yes.
Several weeks when they... That's the latest on...
First to correctly identify. Tuna Morning Tuesday coming up.
Love it.
Plus, we're also going to be... Oh, sure. Oh, yeah.
With dangerous...
This can help the year movie coming up before. I know last.
Morning.
In the queue.
New Leppington.
Tuesday, my name's Simon.
Yeah! Ja pierdolę!